Księże proboszczu, parafianie oraz goście odwiedzający Bazylikę Mniejszą w Sieradzu mogą obejrzeć wyjątkową rzeźbę. Proszę zdradzić kilka szczegółów, dlaczego jest tak wyjątkowa.
Troszkę szczegółów zdradzę, ale nie wszystkie. Trzymam jeszcze kilka odsłon w tajemnicy, bowiem chcemy zrobić odpowiednią wystawę związaną z tym tematem. Przypomnę, znajdujemy się w tej chwili w kaplicy Matki Bożej Różańcowej, Bazyliki Kolegiackiej w Sieradzu. Ta kaplica, to miejsce, w którym się znajdujemy, powstało w 1932 roku na miejscu starej zakrystii. I właściwie ta kaplica Matki Bożej Różańcowej to jest sieradzka Sykstyna. Wystarczy tylko spojrzeć na piękną polichromię państwa Oźminów, która powstała w roku 1950. Ta kaplica w okresie Triduum Paschalnego stanowi miejsce przeniesienia Najświętszego Sakramentu po zakończonej liturgii Wieczerzy Pańskiej. To jest tak zwana ciemnica. I ta ciemnica najczęściej to miejsce jest odpowiednio dekorowane. Tworzy się odpowiednio związane z tematem eucharystycznym instalacje. I taka instalacja powstała również w tym roku. Ona jest niesamowita i bardzo mnie cieszy ten fakt, że rodzi tak doskonałe emocje. Dlaczego jest to tak ważne przesłanie? Otóż proszę popatrzeć, znajdujemy się właściwie przed monumentalną figurą Chrystusa, ale ten Chrystus to ten, który ma rozpostarte ramiona. Patrząc na Chrystusa, widzimy najpierw drewno, potężne bele drewniane, a potem dostrzegamy dopiero postacie, które niejako są obejmowane ramionami tego drzewa krzyża, ramionami Jezusa Chrystusa. Jezus zdołał zgromadzić tą najsłynniejszą dwunastkę, ale jego ramiona są rozpostarte dla każdego wchodzącego tutaj do tej kaplicy, do tej ciemnicy. Proszę zwrócić uwagę, że kolejny element, który jest na pierwszym planie, to jest element stołu. Przy stole gromadzą się najczęściej domownicy. Stół pełnił i pełnić powinien, i mam nadzieję, że w wielu rodzinach tak jest nadal, pełni bardzo ważną funkcję. Gromadzi niejako całą rodzinę przy sobie. Jezus gromadzi przy stole, Jezus zaprasza. I proszę zwrócić uwagę, że przy tej instalacji artystycznej jest dwunastka, nie jedenastka. Ten, który uciekł Po zanurzeniu chleba w kielichu, czyli jest Judasz. A więc Jezus zaprasza wszystkich. Nie ma względu na osoby. Człowiek jest istotą słabą, grzeszną. Zaprasza nas, grzeszników, do siebie. Co więcej, ten Jezus z przesłania wielkoczwartkowego to ten, który klęka i służy człowiekowi, myje nogi. A więc ta imponująca rzeźba również jest zaproszeniem do tego, byśmy umieli sobie nawzajem służyć, abyśmy od siebie się nie odwracali, tylko podejmowali wspólny trud niesienia krzyża. Jedni drugich brzemiona noście. To jest drewno, które stanowiło budulec Kościoła Ducha Świętego. Ten kościół znajduje się na parafialnym cmentarzu. Ale przypomnijmy sobie, ten kościół to jest wotum rycerstwa sieradzkiego za wielką wiktorię grunwaldzką. A więc w tym drewnie zapisana jest wdzięczność wobec Bożej Opatrzności. Czyja to wdzięczność? Właśnie mieszkańców ziemi sieradzkiej, rycerzy sieradzkich, którzy stanęli na polach Grunwaldu i przynieśli wielką chwałę. To drewno służyło modlitwom, służyło wszystkim gromadzącym się, opłakującym czasem swoje rany, swoje zranienia, ale również ufnie wznoszących serca ku Bogu. To drewno niejako nasiąkło modlitwą, zostało uświęcone. W roku 2010 i 2011 przeprowadzaliśmy gruntowny remont tej świątyni. Pewnie wielu już zapomniało, ale ten remont był bardzo gruntowny, trwał 2 lata. I elementy drewna najbardziej spróchniałe, nie nadające się już dalej do tworzenia tego budulca, niejako przez inspektorów nadzoru budowlanego zostały usunięte. Mi było bardzo żal tego drewna. Ja się w tym drewnie po prostu zakochałem. Można się zakochać również i w drewnie. Był człowiek, który oczyścił to drewno z murszu. I to drewno czekało na swój moment wskrzeszenia, na swój moment reaktywacji do życia. I myślę, że to jest najwspanialszy moment, kiedy to drzewo niejako zostaje, to drewno zostaje niejako wskrzeszone w czasie Triduum Paschalnego, że ma przywrócone nowe życie, że służy nam, bo wywołuje tak pozytywne emocje, dostarcza tak pozytywnej energii. To najbardziej cieszy, że w tym Chrystusie z rozpostartymi ramionami tak wielu zauważyło właśnie potrzebę służby drugiemu człowiekowi, potrzebę wdzięczności, potrzebę wspólnego gromadzenia i zasiadania przy stole. Jest ta rzeźba niesamowita. Proszę popatrzeć tylko na twarze samych apostołów. One są popękane, one są jak gdyby utrudzone. Ale zadaniem właśnie artysty, rzeźbiarza było to, aby jak najmniej ingerować w struktury drewna. Tylko lekkimi jakimiś muśnięciami dłuta Po prostu wydobyć kształty. Chodziło o to, żeby to drewno przekazało to, co ma zapisane w naturze swej. I kiedy patrzymy na twarze apostołów, no widzimy te twarze przeorane, zniszczone, pęknięte. No przecież to my jesteśmy. My też mamy swoje zranienia, mamy swoją historię życia, mamy swoje pęknięcia. I jako ludzie często poranieni i zniszczeni życiem, z historią swojego życia, idziemy do Jezusa, by stworzyć jedną wspólnotę. Gromadzimy się przy stole, by nabrać sił, nabrać mocy od Jezusa. I takie niesie przesłanie ta rzeźba. Ona będzie tutaj w tej kaplicy Matki Bożej Różańcowej do końca miesiąca kwietnia. Planujemy ją potem przenieść do domu katolickiego. Ale dlaczego przenieść do domu katolickiego? Chcemy, aby była ona centralną postacią wystawy, jeżeli warunki pandemiczne na to pozwolą, centralną postacią wystawy, którą planujemy przygotować w miesiącu maju.
Przy okazji tej wystawy będziemy pewnie mogli poznać tego tajemniczego artystę.
Bardzo nam na tym zależy, by wreszcie ujawnił się światu. Jest to bardzo skromny człowiek. To będzie jego pierwsza wystawa, a więc on na pewno też będzie to bardzo z nami wszystkimi przeżywał. Ale to będzie właśnie taka nasza mała tajemnica, mała niespodzianka, no i takie nasze małe oczekiwanie. Trzeba na coś zawsze poczekać, by coś powstało. Na ta rzeźba czekała, to drewno czekało aż 10 lat, ale nie zginęło. Poczekało i jest, i cieszy. Zwróćmy uwagę po prostu na detale, które często wokół nas gdzieś istnieją, a my się ich tak szybko pozbywamy. Nie, nie pozbywajmy się, przywracajmy nowe życie. Ja się bardzo cieszyłem, gdy tutaj jeden z moich księży wikariuszy stanął przed tą imponującą rzeźbą i wykrzyknął z radości: proszę księdza, Jezus ma serce. On zawsze miał serce, ale tutaj właśnie ksiądz wikariusz dostrzegł właśnie w okolicach serca układ słoi drewnianych przy sęku, tak, który pokazuje serce. I to jest właśnie czytanie rzeźby, czytanie drewna, czytanie natury i czytanie przesłania artysty.